Witam, witam wszystkie skorpiony. I mamy 2016. Szczęśliwego nowego roku 2016. No oczywiście chciałam Wam powiedzieć, że coś nowego wymyśliłam i mam nadzieję, że będzie się to Wam podobać, więc dajcie mi znać, bo jestem sama ciekawa. Więc dzisiaj na miesiąc styczeń rozłożyłam Wam 4 karty z dwóch talii. Pierwsza talia to jest normalna ta talia Rider's White. Ok, Rider's White. I druga talia to jest Gilded Tarot by Ciro Marchetti. Gilded Tarot. Beautiful, bardzo ładne karty, śliczne są. No i oczywiście <clears throat> przypominam Wam, że w nów księżyca są nowe intencje, a w pełni księżyca mamy niechciane intencje. I zapamiętajmy, że w nowy rok to jest bardzo ważne. Więc znów księżyca wypisujemy. Wypisujemy po kolei to, co chcemy osiągnąć, co chcemy mieć, nasze cele, marzenia. Czytamy to głośno, palimy, a na końcu popiół wyrzucamy na zewnątrz. A w pełnię księżyca wypisujemy to, czego chcemy się wyzbyć z naszego życia. Wyzbyć się, oczyścić naszą drogę na nowy rok 2016. Czyli osób, których chcemy się wyzbyć z życia, a negatywnych sytuacji, negatywnych aspektów wymienić, przeczytać, na końcu spalić, no i oczywiście popiół wyrzucić na zewnątrz. Niech już wszechświat i aniołki zaczną nad tym pracować. Więc moje drogie skorpiony, pierwszą waszą kartą jest głupiec. Wspaniała karta dużych arkan. Piękna karta. Wychodzi na to, że podejmiecie ryzyko. Ryzyko, które was poprowadzi dużymi krokami do przodu. Ok. Tym bardziej, że to się może też i tyczyć i waszego zawodowego życia, kariery, osobistego życia, miłości, Także to jest bardzo ładna i pozytywna karta. Cokolwiek byście nie chcieli zrobić, to jednak po prostu posuniecie się do przodu. Tym bardziej, że następną kartą jest słońce. No, świeci Wam niesamowicie to słoneczko, moje drogie skorpiony, w 2016. I zapamiętajcie, że to jest też karta dużych arkan, czyli na samym początku macie dwie piękne karty. Głupca i słońce. Dwie piękne karty dużych arkan. To jest na dłuższy okres czasu. Więc wychodzi na to, że zaczynacie pięknie rok 2016. Słońce Wam będzie świecić, cokolwiek byście nie chcieli podjąć. Jeżeli nie macie pracy, to ją dostaniecie. Jeżeli jesteście z kolei, jeżeli macie pracę, to posuniecie się wyżej albo zmienicie pracę na lepszą. Jeżeli z kolei będziecie chcieli otworzyć jakiś interes, to słońce Wam po prostu będzie świecić. Jeśli chodzi o związek, jeżeli jesteście w związku, to jest piękna karta, dlatego że cokolwiek by nie było, czy złe, czy dobre, to się wszystko zniweluje, słoneczko z powrotem wróci do waszego związku partnerskiego, czy też małżeńskiego, albo nawet i biznesowego, tak jak powiedziałam. Tym bardziej, że później mamy rycerza kielichów. Rycerz kielichów to jest ktoś do 45 roku życia, może być nawet i starszy, ale to jest ktoś, to jest skorpion, rak i ryba też. To jest ktoś, kto ma strasznie dużo energii, jest bardzo kreatywny, lubi pomagać i jest w tej chwili gotowy dla ciebie zrobić wszystko i dla siebie w tym wypadku, aby być szczęśliwym i zaznać miłości. Po prostu dla tych, którzy nie mają partnera, to jest piękna karta, dlatego że nadjeżdża ten ktoś, kto może ci rzucić cały świat pod nogi. On jest gotowy dla ciebie rzucić wszystko, aby po prostu doznać miłości i szczęścia. No i ostatnio, a jeżeli jesteście z kolei w związku, to jest wspaniała karta, dlatego że posuniecie się po prostu na wyższy poziom w swoim związku. Niesamowicie pozytywna karta. Będzie wyrozumienie, zrozumiałość i akceptacja. A ostatnią kartą jest paź monet. Piękna karta, to jest bardzo dobra wiadomość, a Finansowa. To może być też ktoś od ciebie młodszy albo ktoś z twojego otoczenia, od kogo się dowiesz. Albo przyjdzie do ciebie wiadomość dobra finansowa. To może być związane, tak jak powiedziałam, z finansami, a jeżeli na przykład się uczycie, to możecie dostać jakieś stypendium, czy też pożyczkę na studia, ok, czy na szkołę. Cokolwiek by nie było, drogie skorpiony, macie piękną kartę na miesiąc styczeń. No coś pięknego. Pojawi się nowy partner, jeżeli jesteście, tak jak mówiłam, samotni. Jeżeli jesteście w związku, to będzie większa wyrozumiałość. Wszystko po prostu wejdzie na dobrą drogę i słońce wam świeci przede wszystkim. Chcecie zakładać biznes? Proszę bardzo, dlatego że macie słoneczko. To może być też ktoś, kto może was odwiedzić, jeśli chodzi o generalne rozłożenie. Skorpion, rak, ryba. Ktoś nadjeżdża, kto po prostu wam otworzy drogę na świat, że tak powiem. Na miłość, a miłość przenosi góry. No i oczywiście też wyciągnęłam trzy nowe karty. Gateway, czyli brama. To jest Denise Lynn. I wypadły mi trzy karty, więc dlatego, ponieważ czytałam już po angielsku. Więc podjęcie podróży. Embarking on an adventure. Podróży i to wspaniałej podróży. To może być podróż życia albo dosłownie podróż. Czyli będziecie dużo zwiedzać. To może wasza być też i wewnętrzna podróż. Revealing Radiance, czyli odkrycie światła. Nareszcie stanęliście na tej wspaniałej drodze. Więc dla skorpionów ja widzę naprawdę piękny rok przed nimi. No i ostatnią kartą odnowa życia. Czyli zacznijcie żyć na nowo. Odnowicie po prostu swoje życie. Czy to w małżeństwie, czy to w partnerstwie, czy to w biznesie. W każdym bądź razie macie piękne trzy karty. Bramę macie otwartą, dosłownie. Podróż, Podjęcie podróży, odkrycie światła i odnowa w życiu. Lepszej Wam karty naprawdę nie trzeba, drogie skorpiony. Pięknie. No i oczywiście ostatnią kartą Waszą są przesłania anielskie Doreen Virtue. Zobaczymy, co one nam powiedzą. Żadna nie chce wypaść, muszę wyciągnąć. Zobaczymy, która wystaje. O ta. Nie ma się czym martwić. Nie ma się czym martwić, drogie skorpionie. Drogie skorpiony. Jesteś bezpieczny, a wszystko znajduje się pod doskonałą kontrolą boskiej opatrzności i wszechobecnego porządku. Dzięki myślom i uczuciom pełnym miłości sytuacja zostanie rozwiązana w najlepszy możliwy sposób i bez wysiłku. Nie ma się czym martwić. Macie wspaniałą kartę na styczeń. Tym bardziej, że są właśnie dwie piękne karty dużych arkan. Głupiec i Słońce. To są karty na dłuższy okres czasu. Głupiec i Słońce. Lepiej nie trzeba. No i to by było tyle. I jeżeli chcecie mieć postawione przeze mnie karty, to proszę w pierwszym rzędzie zawsze zapłacić. Pod każdym moim wideem są informacje. Jest moja informacja, mój e-mail i moja strona internetowa. Taka sesja trwa od 20 do 30 minut i kosztuje $50 dla tych, którzy mieszkają i pracują poza Polską, a $20 dla tych, którzy mieszkają i pracują na terenie Polski. No i robię to przez Skype'a, przez telefon, albo Wam mogę wysłać prywatne wideo, które jest teraz bardzo popularne. I wtedy oglądacie, kiedy chcecie, ile razy chcecie i jak chcecie. I mogę Wam wysłać prosto na e-maila, także nawet nie musicie mieć Google account, ok? No i dziękuję jeszcze raz. Dziękuję za subskrypcję, dziękuję za polubienie mnie. I jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to proszę to zrobić. Proszę mnie zaprenumerować i polubić w tym samym czasie. Paluszek do góry. No i Czekam na Wasze komentarze, bo bardzo je lubię, lubię je czytać i lubię na nie odpisywać. Także to by było tyle. Pozdrawiam serdecznie, życzę wszystkiego najlepszego jeszcze raz w roku 2016 i niech Was aniołki wiodą na wysokie szczyty, a wychodzi na to, że macie drogę oświetloną. A jak macie problemy, to zawsze pytać aniołków, a dostaniecie odpowiedź. Niech Was Bozia błogosławi. Do widzenia.